No, piękna pogoda, może jakoś bardzo ciepło nie jest, ale jest fajnie. Dzisiaj tylko rowerek. No, 2 godziny, tak jak mówiłem, tam ponad 5 dyszek. Jadę tak sobie pełnie w sumie na luzie, luźna noga, żeby za bardzo jej nie zmęczyć, bo i tak mnie bolą po wczorajszym, przedwczorajszym, przedwczorajszym, więc nie ma sensu ją rozluźnić i trochę spędzić w tętnie tlenowym. 2 godzinki bardzo fajnie zrobi całemu organizmowi. Często mam pytania, jak jeść w ketozie i sporcie i trenując. W sumie nie ma jakiegoś specjalnie innego protokołu. Jemy tak samo. Ja się staram po prostu jeść duże ilości białka i białka z mięsa. Tak gdzieś 2 gramy na kilogram. W sumie to wszystko. No można trochę więcej oleju MCT pić przed jakimś cięższym treningiem. Tylko pamiętajcie, że trzeba przygotować żołądek do oleju MCT. Tu mogą być problemy. Miałem klienta, któremu powiedziałem, że może trochę pić oleju MCT. To pił 50 dwa razy dziennie. No i spowodował sobie stan zapalny błony śluzowej żołądka. Masakra. Olej MCT, ale trochę. Trzeba przyzwyczaić ten organizm. I dopiero można trochę zwiększać dawki, ale też nie do takich, bo to nie ma sensu. No, oliwę z oliwek można też pić. Można ketony brać. Jak tam już naprawdę bardzo słabo się czujemy, dają dużego kopa. No i posiłek po rowerze. 2 steki z antrykotu. Zobaczymy. No też nie sezonowane, ale stały cały dzień w soli, więc mam nadzieję, że da się je zjeść i będą spoko. Ale o tym właśnie marzyłem. O takim jedzonku. Tego to mi się chce.
No właśnie wyszedłem z treningu. Kupiłem sobie antrykota, kupiłem wątróbkę, będę robił śniadanie. Dzisiaj byłem sam, nie miał kto nagrywać. W sumie fajny, fajny trening wyszedł. No końcówka bardzo mocna. No tak to robiłem tylko martwy ciąg, tam wyrzuty sztangi nad głowę, ale później na sam koniec zrobiłem sobie 6 km wioseł i w sumie wyszło 80 burpeesów, więc było fajnie i ciężko. No a teraz zimny prysznic sobie zrobiłem, po z reguły nie robię, ale mi tam nie zależy na masie mięśniowej, więc zrobiłem sobie zimny prysznic po i się dużo, dużo lepiej poczułem. Więc tyle, no co, zjem śniadanie i trzeba zapierdzielać do roboty. Ważne, że dzisiaj tylko ten jeden trening. Długo tam nie wyszło, w sumie godzina chyba 15, więc myślę, że jest dobrze. Po wczorajszym rowerku spoko. Trochę mnie nogi bolą, <laughs> ale cały tydzień mnie nogi bolą. Ogólnie czuję się taki, no zmęczony. Przepracowałem ten tydzień naprawdę porządnie. Dzisiaj po śniadaniu to co najlepsze. Antrykot i wątróbka z indyka. No nie ma nic lepszego. Takie śniadanko, białeczko, tłuszczyk, bo tutaj mamy masełko, więc wszystko to co najlepsze. Po siłowni idealny posiłek. Dzisiaj trening biegowy i tylko to. I powiem wam, że wstałem rano i czułem się zarąbiście. Jestem szczęśliwy. Tak naprawdę się czułem fajnie i fajnie mi się biega. Ciężko mi utrzymać to tempo, bo powinienem biec 5:35. Biegnę w sumie 5:25. Muszę trochę zwolnić. A przelecę dzisiaj. Mam coś ponad 13 kilosów. Robię sobie takie czwórki i minuta przerwy pomiędzy, żeby serce, tętno się troszkę uspokoiło. I dzięki temu będziemy widzieć, czy forma idzie, czy nie. Czy tętno szybko spada, czy nie. Więc zobaczymy. Na razie mówię, no czuję się super. Nie lubię tyle biegać, to jest dla mnie najgorsze. To jest psychicznie dla mnie ciężkie. Tyle czasu samemu, że masakra. No, dziewiątkę już przebiegłem. W sumie jest fajnie, naprawdę. Już fajnie mi się biegnie. Jestem bardzo, bardzo zadowolony. Problem tylko z kostką się odezwał. No, mnie kuje, ona była zmiażdżona. Mówili, że nie będę ruszał. Sam się rehabilitowałem i ruszam. No, ale nieraz mnie kuje.
I właśnie dzisiaj teraz zaczęła, nie wiem czemu, bo już miałem spokój. Będę musiał brać MSM znowu chyba. Ale nie lubię, bo mnie czyści po nim. Mnie wkurza, może jakiś inny kupię, może dla koni, bo one są dużo podobno lepsze. Właśnie to dla koni, a nie dla ludzi. Nie wiem, może warto spróbować, tak słyszałem. Wiecie, no, koniowi nie dadzą żadnego syfu, jeżeli kosztuje $1 000 000 i coś by się stało przez to, to taka firma by się już nie podniosła na pewno. Więc muszę pomyśleć nad tym. No chyba, że to tylko dzisiaj, bo po prostu już 9. sesja treningowa, więc też może być jakiś ból po prostu obciążeniowy, zmęczeniowy i tyle, nie? Zobaczymy. Nie jest źle. To takie kucie można wytrzymać. Lecę teraz trójkę i później spokojnie kilometr, jeszcze 4 kilosy w sumie razem. Bajka. No w sumie trening zakończony. Teraz 3 minuty spaceru i później kilometr powyżej 6. Więc już taki totalny trud, którego bardzo nie lubię, bo ciężko mi to utrzymać długo. No ale może się uda, chociaż dzisiaj nogi lecą same. Bolą mnie, no pewnie, że bolą zawsze. Zawsze mi się śmiać chce, jak ktoś mówi, nie, nie mogę, bo mnie nogi bolą. Kurwa, w sumie. A, w sumie to już muszę. Nogi bolą zawsze, no żeby nie bolało. To tak samo wsiadasz na rower i po paru kilometrach już się nogi bolą. Nieraz mi się śmiać chciało, jak był wyścig. Zawsze jak jest start, no to idzie pełna petarda. Ale to tam człowiek tak nie odczuwa, ale na przykład jak, nie wiem, od startu zaraz gdzieś tam masz górę, podjeżdżasz pod górę, ledwo żyjesz, a to jeszcze 3 godziny jazdy. To jest masakra. Więc takie rzeczy właśnie jak ból czy coś, trzeba odsuwać i tyle, o tym nie myśleć. Tak jak ta kostka teraz. To boli, no i co? Musi boleć widocznie. Ale jakbym tego bólu nie odsuwał, to bym dzisiaj nie trenował. A to by było bez sensu. No w trakcie wyścigu też mnie może złapać i co? Zrezygnuję? No nie, do bani biegnę.
No, trening zrobiony. 13 ponad kilometrów, średnia 5,42, godzina 16. No i super. Naprawdę fajnie się czuję, więc trening super zrobiony. Biegło mi się naprawdę lekko i fajnie, więc naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Byle tak dalej. To świadczy o tym, że idziemy w górę. No. W sumie moja najszybsza dycha, jak na razie. Więc i to taka najszybsza dycha, no na luzie przebiegnięta, nie? Więc naprawdę, naprawdę jestem bardzo zadowolony.
No ale to też.
Po bieganku śniadanko, 5 jajeczek, 1 antrykot, trochę mało, masełko do tego, ale myślę, że starczy.